Witam serdecznie, moi drodzy paczafianie, a razem ze mną, który nosi mundur, a nie sweter.
Kłania się Eter.
Także, drodzy Państwo, Eter wrzucił nowy film do internetu już kilka dni temu. Także nie potrafię sobie odmówić tej przyjemności i nie skomentować tutaj kilku jego wypowiedzi. Także z wielką ochotą i radością zaraz do tego przystąpię.
trzynastego, piętnastego sierpnia e, nie było powodzi,
No cóż za niespodzianka po prostu, któż by się spodziewał. To chyba system tak zadziałał specjalnie.
E, ale uwaga, Atari lubi robić psikusy. Powiem wam dlaczego. E, Atari uczyniło dnia trzynastego sierpień do szesnastego sierpnia, wtedy kiedy przewidywałem, będzie powódź w Polsce, najcieplejszym i najgorętszym dniem lata. Tak,
No sami widzicie właśnie, komputer Atari tutaj nawywijał. Generalnie chodziło o to, to była wszystko akcja fałszywej flagi tak zwana, stworzona po to, żeby podważyć wiarygodność Etera, bo ta powódź już miała być, naprawdę, ta powódź już miała być, ale jednak system zadecydował przeprowadzić taką akcję, która w oczach opinii społecznej zrobi z Etera idiotę.
w środę, tak jak przewidziałem, że będzie, że będzie e, powódź, zrobił najcieplejszy dzień lata. I teraz ja ogólnie wiele może mówić, że źle zostało wyliczone. Oczywiście, tak jak mówiłem u, u żurnalisty, czy gdziekolwiek, czy u Majchera, czy u Drwala, termin jest rozpięty. Ja nie wiem, czy nie będzie to w magicznym piętnastego września, tak jak mówiłem u Majchera od do. Także tutaj jak zawsze mówię, nie bijcie mnie, że, że dane, które daje system, mogą być błędne.
No właśnie, bo Eter to i tak wszystko dobrze wyliczył, słuchajcie. Także nie bijcie go przed piętnastego września, nie bijcie go jeszcze. A jak to Eter sam powiedział w wywiadzie u Majchera właśnie.
Jeżeli cię zatopi piętnastego września, dajmy na to, wiem, że będzie wiele osób znów mówiło, Jezu, on się pomylił o, o tydzień, a to eter. Tak jak było z tym początkiem. Nieważne, kiedy dostaniesz w mordę, ważne, że było zapowiedziane, a pomyłka o kilka dni czy o miesiąc, oczywiście takie coś może być, ale uważam, że to jest niezmienne. Raczej moje e, mówienie to otwarcie, że tak będzie, nie ma to żadnego znaczenia dla tych wydarzeń, które są zarejestrowane lub wyliczone.
Także jak sami słyszeliście, nieważne jest to, kiedy dostaniecie w mordę, ważne, że dostaniecie.
Ale też nie będę mówił, że, że, że się zawiodłem, że nie ma powodzi. Nie, nie zawiodłem się. To nic strasznego, że nie zalało ludziom domy. I pamiętajcie, też nie trzymajcie kciuków, żeby coś się stało lub nie stało. Teraz są dwa powody.
Jeden jest większy, może drugi mniejszy, zależy jak to oceni. Dlaczego Atari nie zrobiło powodzi trzynastego, piętnastego sierpień?
No dlatego przede wszystkim, że zrobiło się głośno o Eterze i system zdał sobie sprawę, że został rozegrany po mistrzowsku poprzez wyliczenia naszego geniusza. Dlatego te plany musiały zostać trochę w czasie odroczone.
Dwa największe powody. Większość, większość z Was mówiła, naprawdę dziewięćdziesiąt procent. Eter, jeżeli ta powódź wyliczona twoja sprawdzi się druga, ja wtedy się wezmę do roboty, będę robił tak, jakby się miało dziać najgorzej w Polsce, jakby się mogło dziać. Będę ewakuował kapitał, będę ostrożny, będę szykował miejsce schronienia, bunkry, będę magazynował żywność i szykował broń na przetrwanie. Co mamy? dziewięćdziesiąt procent z Was to mówiło. Byliśmy na spotkaniach, widzieliśmy, co, co mówią ludzie. I nagle plan, wasz plan, nie mój. Mój plan jest bez zmian. Dom jest sprzedany, robię już ostatni film z miejsca tego leśnego. Ja sprzedałem dom, będę się ewakuował z Polski.
Też zauważcie taką jedną rzecz. To jest dla tych, którzy się na przykład interesują komunikacją interpersonalną, mową ciała i tak dalej, że ludzie, kiedy kłamią, bardzo często mrużą oczy, pomimo tego, że ani nie patrzą pod słońce, ani nic nie zakłóca ich pola widzenia. Przyuważcie to kiedyś, nie? Jak wiecie, że ktoś kłamie.
Nie wiem, czy na jakiś czas, czy na długo, czy na krótko, czy, czy na zawsze. To wszystko będzie kwestią oceny sytuacji. Pamiętajcie, to, że nie było powodzi, to, że Atari wam wbił szpilę, nie mi, wam wbił szpilę, bo wasze przygotowania nie będą kontynuowane. W większości z was.
Naprawdę, chłopiec już tak bezczelny, że to się w głowie nie mieści. To nie ja wam naściemniałem, to nie ja wam sprzedawałem kit, to nie ja od was brałem pieniądze, to nie ja wam wbiłem szpilę, to komputer Atari, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to komputer Atari. Kurwa, sprzedawał wam kocopoły, nie? Sprzedawał wam kocopoły za pieniądze, no to nie ja, to komputer Atari. Kurwa, naprawdę, nie? Chłopiec klaunem, autentycznie.
Ci, co, powiedzcie mi, jaka sytuacja się zmieniła do tego czasu powodzi czy bez powodzi? Mamy mróz. Zobaczcie, trzynastego sierpnia robi najcieplejszy dzień lata, trzydzieści dwa stopnie, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, a teraz, wczoraj, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty robi opady śniegu. W Rumunii spadł śnieg, w wielu krajach spadł śnieg.
No rzeczywiście, wielki dramat, nie? Na Kasprowym spadł śnieg, dwa tysiące metrów nad poziomem morza, śnieg spadł, wow, ale sensacja normalnie, nie? Ja nie wiem, jak, jak ten Eter może ludziom takie głodne kawałki wklejać, naprawdę, takie kocopoły opowiadać. On no ma nas wszystkich za idiotów, no. Albo sam jest niedorozwinięty, albo i to, i to, taki miks.
Nie tylko grad po kolana, jak śpiewają pewne gwiazdy, ale śnieg. W sierpniu spadł śnieg, to wam nic nie daje do, do myślenia. Tak jak też mówiłem, będzie zmrożenie w tym roku lub w przyszłym, ale będzie następowało. To wszystko będzie się dziać, tu się nic nie zmieniło. A jak was zaleje we wrześniu, to co? Powiecie, tak, ale Eter przewidywał w sierpniu. We wrześniu się nie liczy, że mam, że mam wody, wody po szyję. Ludzie, czy zrozumcie jedno, sytuacja się nic nie zmieniła. To, co też mówiłem, Nawrocki będzie największym patriotą. Pamiętacie jego ostatnie słowa? Nie powiem naprzód, żołnierze, powiem za mną.
No i tutaj wielki szacun dla Karola Nawrockiego za taką postawę. To muszę przyznać naprawdę. Kiedyś jak król jechał na wojnę, to on tą armią dowodził bardzo często. Jechał na przodzie, na czele.
Ludzie, on <laughs> nie pójdzie do boju z wami, to wy będziecie ginąć.
Tak, Eter, my wiemy dokładnie. My będziemy ginąć, a ty sobie spierdolisz gdzieś za granicę. Do jakiegoś Izraela na Węgry, czy gdzie ty tam jeszcze mówiłeś? Do Turcji, tak? Będziesz jechał. Tylko jeszcze trochę się nachapiesz pieniędzy od frajerów, zrobisz jeszcze kilka spotkań. Sprzedasz kilka starych mundurów z demobilu, a potem się spakujesz i pojedziesz za granicę, co nie? Dobra, moi drodzy, będzie Etera na razie, wystarczy go w tym momencie. A słuchajcie, jakiś czas temu zrobiłem ankietę na kanale Patrz z pytaniem o to, kto powinien dołączyć tutaj do naszego uniwersum patrzaistycznego. No i czterdzieści jeden procent z was wybrało do tej zaszczytnej roli pewnego jegomościa zwanego Obserwator Końca. Tak więc oto teraz przed wami kilka smaczków od naszego nowego reprezentanta uniwersum kanału Patrz, czyli od Obserwatora Końca.
No i tutaj właśnie fragment, w którym mówię o tym, że cały ten teatr ma jeden cel. Zatruć młode pokolenie ideą fikcyjnego kosmosu. Ideą fikcyjnego kosmosu. Plan agendy zwiedzenia jest nie tylko wielopoziomowy i dotyczy wielu płaszczyzn naszego życia, ale jest wielopokoleniowy. Peggy Whitson.
Peggy Whitson jest amerykańską biochemiczką i astronautką i rekordzistką wśród amerykańskich astronautów i kobiet w spędzaniu w kosmosie najwięcej czasu. Prawie sześćset sześćdziesiąt sześć dni. Prawie, bo sześćset sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwie godziny i dwadzieścia dwie minuty. Czyli śmiało można powiedzieć, że sześćset sześćdziesiąt sześć. Na moim kanale znajdziesz całkiem sporo filmów na temat znamienia bestii, w tym proces oswajania. Ostatecznym elementem, który sprawi, że ludzie przestaną być ludźmi, będzie, będą wszczepy domózgowe. <laughs> A mówiąc tak bardziej y, po naukowemu, interfejsy mózg-komputer. Łatwo policzyć, że do roku dwa tysiące trzydziestego, trzydziestego drugiego, trzydziestego trzeciego będziemy mieli prawie połowę ludzkości z chipami, interfejsami mózg-komputer, czyli z chipami w mózgu, tak mówiąc kolokwialnie. Jeśli teraz już rozumiemy te ukryte znaczenia, wiemy, że bestia to światowy system, więc mieszkańcy Ziemi, mieszkańcy Ziemi mają wykonać obraz światowego systemu. Wyobraź sobie, że właśnie ten system, korzystanie z tego systemu światowego będzie uzależnione od technologii. W niedalekiej przyszłości świat, w tym również ludzie, zostaną pchnię-, pchnięci bardzo mocno w stronę technologii. Więc skoro system to technologiczna bestia, to czym będzie znamię bestii? Również będzie to oznaczenie technologiczne. I tu dochodzimy do meritum. Obraz bestii to sztuczna inteligencja, dlatego że w Księdze Rodzaju Genesis, kiedy czytamy, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz, to w tym wersecie słowo obraz to greckie słowo eikon. I dokładnie to samo słowo eikon jest użyte w Księdze Apokalipsy Jana w wersetach i dano jej, by duchem obdarzyła obraz eikon, bestii, tak iż nawet przemówił obraz bestii. Więc skumaj tą analogię. Szatan jest tym, który małpuje Boga i tworzy jakby swoje, swój produkt, małpując Boga. Więc Bóg stworzył człowieka, tchnął w niego swojego ducha. Szatan tworzy humanoidalne roboty i tchnie w nie swojego ducha, czyli superinteligentną sztuczną inteligencję, z którą połączy się duch antychrysta. Lewiatan żyje i to nie są żarty ani żaden clickbait. Co jeśli ci powiem, że mityczne stworzenie nazywane Lewiatanem znajduje się tutaj, w obszarze pomiędzy Ameryką Południową a Antarktydą i jest, jego głowa jest wielkości połowy yy, Ameryki Południowej. Uznasz mnie za wariata? Poczekaj chwilę, to będziesz zaskoczony. Mnie to osobiście zdjęło z planszy, bo tutaj są nawet jego nozdrza. Zwróćcie uwagę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem nozdrzy na pysku, tak jak mają niektóre węże lub inne gady. Te nozdrza mają swoje nazwy, zaraz do tego wrócimy i udowodnię wam, że to stworzenie żyje i oddycha, oddycha cały czas.
No dobra, moi drodzy, więc jak sami widzicie, wygląda na to, że wybór został dokonany poprawnie. Obserwator końca to nieskończone źródło dobrego kontentu. Także będzie z czego rzeźbić, słuchajcie. Będzie z czego rzeźbić. Będzie z czego robić naprawdę dobre, dobre materiały wideo. Jak widzicie, koleżka jest naprawdę odjechany. Także słusznego wyboru dokonaliście tutaj w ankiecie, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. A na razie to będzie wszystko na dzisiaj i zapraszam was do sprawdzenia innych materiałów na kanale. I do zobaczenia już niebawem. Trzymajcie się, cześć, hej.